Witam was bardzo serdecznie, jestem Alligator, to już jest kolejny odcinek z Dead, gry Dead by Daylight. Gramy bez perków oraz dodatków. I co? Seryjka idzie do przodu. Mamy już nagrane, nagrane. Już są na kanale Wgłębnik, Huntress, Clown. Teraz mamy Kata. Zobaczymy jeszcze na jak daleko rozwi- yy, będę miał czas na nagrywanie odcinków. I mam nadzieję, że pojawią się tak samo pozostałe killery. Okidoki, mamy bagna. Kat oraz bagna. No zobaczymy, jak to jest, czy będzie to dobre połączenie. Wiemy tyle, że już jest, są w głównym budynku. Wejście jest od lewej strony? Zgadza się i surv na lewo. Szkoda tylko, że nie wybiegam z bazowym atakiem. Jeden hit. Dead Hard. Leżysz. Koło mnie se robi gema. To jest dopiero kozaczek. Zróbmy tak. Cyk, cyk. Drugi dalej robią w głównym budynku. A raczej już zrobili. Ten mi się w ogóle wtopił w otoczenie. W ogóle go nie widziałem, ale to mniejsza.
No niestety miała być paletka prawdopodobnie, ale coś nie wyszło. Nie pykło. Tutaj dwójka od razu wali gemy. Jeden w ogóle tutaj na lewo nam odbiegł. Jeden hit. Mamy pogromcę T-Bagu. Pogromcę. Gościa, który lubi T-bagować. Pytanie, czy dalej on jest na górze tam, czy uciekł? Nic, niech się zdejmą. Tutaj nikogo nie ma. Tutaj nie ma, albo tu, albo tu. Tutaj był kręcony. Jest dalej kręcony generator. Bardzo ładnie. Cześć. Ja to zrąbałem, bo rytuał, rytuał stąd przecież jest ta poświata. Tutaj standardowo dwóch odbiegło. Nie wiem, co oni mają z tym generatorem. To sobie zniszczymy. A w ogóle jeden nie był jeszcze ani razu na haku. Ten też był zaczęty robienie. Robiony. Internet, nie rób mi tego.
Jest na regresie. Naprawdę nie wiem, co oni mają z tym. Aj, myślałem, że tutaj pójdziesz. Nie paletka? U, szkoda. Hit. Hej. Musiałbym rozjaśnić sobie troszkę tą grę. Było okno. Ulala, wykręcają gena, ja się bawię tutaj z dzieciakiem. Ten nie był ani raz na haku. Nie, był. Nie ma Dead Harda.
Żaden nie pomyśli, żeby mnie zblokować. Żaden. To nie jest ultimate. Ty odbiegłeś. Tu nie ma żadnego surwa. Kampy. Jest. trzysta osiemdziesiąt chciałem zrobione, czy tam trzysta sześćdziesiąt. Ale coś bycia nie pykło. Generator wykręcony. Lipa, jednym słowem. Jeden generator, ja jeszcze ani jednego nie zabiłem. Nie mówię hop, bo to można wszystko jeszcze się, się zmienić. A ten nie wiem, gdzie wyparował. Za chwilę temu przecież to był. Wykręcony. Tak zapierdala na adrenalince. Co jest do chuja? Albo czekaj.
To nie jest otwierane, tam może być prawdopodobnie albo i nawet nie. Na lewo jest surv. Ten, co się tak chowa. Błąd. Było słychać okno. Nie dobiegniesz tam. Ej. Wiesz, gdzie to debugowanie możesz wsadzić se? Tam, gdzie światło nie dociera. Nieźle. Dwa kile. Może nie wszyscy, ale chociaż tylko... Dobre i dwa. Dobra, dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie się, z wami żegnam. Na razie, cześć.